Patrol nasz radę da, już jedzie wam z pomocą. Cześć wszystkim, tu ja, Marshall. Chyba mnie poznajecie w tym nowym stroju. Właśnie przyjechałem na swoim nowym wozie strażackim, gigantycznym. Ale mówię wam, robię teraz niespodziankę mojemu nowemu przyjacielowi. Rex, Rex, jesteś tutaj? O rany, mam nadzieję, że nie ma go w dżungli i nie goni znowu jakichś dinozaurów. Hał, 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 hał! Cześć, Marshall! Ale super cię widzieć! O rany! Jakim ty wielkim wozem przyjechałeś! O, ledwo się tutaj mieścisz! Duże, gigantyczne, czarne kółka. Mnóstwo miejsca. Piękny czerwony kolor. O, jaka wielka armatka wodna! O rany, mógłbyś w tym spryskać cały las. Au, au, Rex, jak świetnie, że udało mi się ciebie spotkać. Bałem się, że jesteś na jakiejś swojej misji. O tak, mój wóz jest gigantyczny, bo to jest mój nowy wóz strażacki. A pomożesz mi z nim trochę? Bo muszę go jeszcze troszeczkę naprawić. Muszę zrobić przede wszystkim dużo narzędzi, aby mi się lepiej pracowało podczas akcji. Potrzebna mi jest również odznaka, no i oczywiście muszę napełnić armatkę, oczywiście wodą. Hał, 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 hał! Oczywiście, Marshall, że Ci pomogę. A do tego wszystkiego będziesz potrzebować czarnej ciastoliny Play-Doh. Następnie ciastoliny Play-Doh wodnej, czyli niebiesko-błękitnej. No i może jeszcze żółty kolor. Ach, no tak, no tak, jeszcze czerwony. Przecież to strój strażaka. Ten gigantyczny wóz strażacki, który teraz należy do Marshalla, jest przepiękny. No spójrzcie tylko, jak on super wygląda. Ma ruchome części, tutaj wysuwane takie działko wodne na takim obrotowym kole. Wszystko wygląda naprawdę super. Możemy to podnieść i na przykład tutaj zrobić jakieś zapasowe elementy. Wygląda mi to troszeczkę na jakieś zapasowe koła. To wykorzystamy do tego czarną ciastolinę. Wyciągamy jej troszeczkę. Myślę, że tyle wystarczy. Zagniatamy kółko i wkładamy je tutaj.
Teraz przyciskamy dosyć mocno, aby nam pięknie wzór się odcisnął. I zobaczymy, co to takiego. Teraz musimy to delikatnie wyciągnąć. O rany, faktycznie! To wygląda jak środek opony, jak środek koła do naszego wozu strażackiego. Po zamknięciu i po obróceniu możemy zobaczyć, że z każdej strony mamy różne akcesoria. A jak powiedział Marshall, on potrzebuje różnych narzędzi. To zacznijmy je robić. Zacznijmy znowu od czarnej ciastoliny i zróbmy tutaj tę siekierę. To jest bardzo potrzebne narzędzie, aby coś przeciąć, aby kogoś uratować spod na przykład zawalonego drzewa. Przyciskamy bardzo mocno, ściągamy teraz ten nadmiar tutaj wszędzie dookoła. I teraz musimy to delikatnie wyciągnąć. O, proszę bardzo. Mamy nasze pierwsze narzędzie. Kolejna rzecz to będzie megafon, przez który Marshall może powiedzieć coś do osoby, która jest gdzieś uwięziona, albo do osoby, która utknęła na drzewie. Znowu wyciągamy ostrożnie i proszę bardzo, megafon jest już gotowy. O rany, Marshall, jak ty potrzebujesz dużo narzędzi. Oj, nic dziwnego, że twój wóz strażacki jest taki duży. Powiedziałbym nawet, że jest gigantyczny. O, no tak, no tak. A teraz tutaj u ciebie w dżungli, wśród dinozaurów, to potrzebuję jeszcze dodatkowych sprzętów. To co? Chyba czas na wodę i czas na niebieską ciastolinę. Naładujmy moją armatkę wodną. Tadam, tadam! Czas na armatkę. Marshall ma rację. Przygotowałam już tutaj wodną ciastolinę. Dlaczego wodną? Bo ma takie przepiękne odcienie, trochę białego, trochę błękitu i trochę granatowego. Wszystko się tak pięknie miesza i wygląda jak prawdziwa tafla wody. Teraz co musimy zrobić? Odkręcić tutaj to nasze kółeczko. Tadam, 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 tadam. Zobaczcie, jakie to jest długie! Prawie nie ma końca. Podnosimy tę część i wodę ładujemy tutaj do środka. Wodę, czyli po prostu naszą ciastolinę. Zróbmy sobie taki wałeczek i wkładamy to. O, proszę bardzo.
I może jeszcze troszeczkę. Teraz co? Zamykamy. I z powrotem musimy teraz zakręcić, ale w drugą stronę. A wy patrzcie tutaj z przodu. Czy będzie się pojawiać woda? Uwaga, uwaga. O, zobaczcie, jak jej dużo! O rany, aż się uniosło do góry i muszę to trzymać mocniej. Ojej! Faktycznie tej wody jest bardzo dużo i sięga prawie aż do ziemi. Hał, hał! <laughs> To nie jest zwykła woda. To wygląda jak prawdziwa fontanna wodna. O rany! Z takim sprzętem, gdy będzie pożar tutaj u mnie w lesie, to na pewno będę bezpieczny. Oczywiście, Rex. Pamiętaj, że ja zawsze, ale to zawsze Ci pomogę. Na sam koniec zabawy, chociaż ta zabawa może trwać bez końca, zrobimy coś super, czyli nasze odznaki dla dzielnych psiaków. Odznaki z ciastoliny Play-Doh. Tutaj jest do tego taka specjalna foremka, tylko musimy wybrać kolor. Dla Marshalla weźmiemy kolor oczywiście czerwony, jak to bywa u strażaków. Wyciągamy troszeczkę ciastoliny, zagniatamy ją w kuleczkę i wkładamy tutaj do środka. Zagniatamy, tak aby nam pięknie tutaj wszędzie wyszedł ten wzór i żeby odznaka miała swój oczywiście kształt odpowiedni. Jeszcze zagniatam wszędzie tutaj w rogach. No dobra, i co teraz? Wyciągamy ją. Tadam! O, jaka piękna! Odznaka z trzema gwiazdkami i z napisem Play-Doh. Jeszcze z takimi paskami. No pięknie będzie się prezentować u Marshalla. A co teraz dla Rexa? Rex powinien mieć może niebieską odznakę, bo ma niebieski kask na głowie. Na szczęście zostało mi troszeczkę tej wodnej ciastoliny. Bierzemy jej dosłownie odrobinę, bo wiele nie trzeba. I wkładamy tutaj. Mocno zagniatamy, tak aby kształt nam piękny wyszedł, bo to jest bardzo ważne, żeby dwie odznaki wyglądały idealnie. Chyba już. Teraz trzeba ją wyciągnąć i mój patent. Biorę trochę ciastoliny, przyklejam i ona sama nam wyskakuje.
O, ciastolina Play-Doh, patrzcie, jak pięknie. Odznaka z napisem i z gwiazdkami gotowa. I co? Jak się prezentuje z tą odznaką? O rany, wygląda bosko i idealnie do mnie pasuje. Uwielbiam kolor niebieski. Hał, hał! Dzielne psiaki z pięknymi tarczami. Rex, zasłużyliśmy na nie po tym naszym ciężkim dniu. Dzięki Tobie mój wóz strażacki wygląda naprawdę super. Patrol nasz, radada, już jedzie Wam z pomocą. Gdy widzimy takie super odcinki z psiakami, a szczególnie z nowym psiakiem, z Rexem, który jak mało kto zna się na dinozaurach, to od razu chce mi się śpiewać, a zabawa z ciastoliną Play-Doh wtedy jest jeszcze lepsza dla mnie. Słoneczka, pamiętajcie, że tutaj na kanale prawie codziennie pojawiają się nowe bajeczki. Do usłyszenia w kolejnej historyjce. Pa, pa!